Poznaj bank H S B C. Działamy od stu czterdziestu pięciu lat. sto milionów klientów w ponad osiemdziesięciu krajach powierzyło nam swoje finanse. Również w Polsce korzystaj z naszego globalnego doświadczenia. H S B C, the world's local bank.
<laughs> Tak, ale było fajnie na placu zabaw, co?
A wiecie, jak będzie fajnie?
Apollo, Grosia, Kwaczor, Krowandziu. Pora szykować się do snu. Pamiętajcie, trzymamy się planu.
Tak, planu, planu! Planu?
Oto plan, raz, dwa, trzy, do łóżeczek czas, uwierzcie mi. Kąpiel wpierw, kampu, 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 zęby myj, myju, myju, myju. Weźcie piżamy, żamy,
Żamy,
mamy.
Łyknij trochę wody, łyku,
Łyku,
łyku.
I poczytaj książkę Potem przytul się,
z jakąś bajką w niej.
tuli, tuli, tuli.
W końcu czas na...
Chcę jeszcze bawić się, rakieta w podróż weźmie mnie. Dobranoc gwiazdkom powiem tam i...
Chwila! A gdzie nasz plan?
A jaki plan?
No stale ten sam.
Stale ten sam!
W dzień możemy skakać, grać, lecz gdy przyjdzie noc, to trzeba spać.
Trzeba spać.
Mamma mia, powiedzcie, czy ja zgubiłam myśl? Czy powtórzymy raz jeszcze to dziś? Dobrze. Więc po kolei przejdziemy plan i na pewno w końcu uda się nam. Raz, dwa, trzy, uwierzcie mi. Kąpiel wpierw.
Kąpu, kąpu, kąpu.
Zęby myj.
Myju, myju, myju.
Weźcie piżamy.
Żamy, żamy, mamy.
Łyknij trochę wody.
Łyku, łyku, łyku.
I poczytaj książkę.
Z jakąś bajką w niej.
Potem przytul się.
Tuli, tuli, tuli.
W końcu czas na...
No co tu kryć, ja jeszcze chcę pić i szkoda słów, chcę czytać znów i mówić coś mej buzi na złość, jak warzywo, zwierzęcio, ryba.
I stale tulcie mnie, bo chcę.
Chwila! A gdzie nasz plan?
A jaki plan?
No stale ten sam.
Stale ten sam.
W dzień możemy skakać, grać, lecz gdy przyjdzie noc, to trzeba spać.
Trzeba spać.
Hej, w kolejności tej najpierw mamy włożyć piżamy, potem kąpiel wziąć, tak?
Nie, już nie pamiętasz?
Więc kąpiel wpierw, kąpu, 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 zęby myj, weźcie piżamy, łyknij trochę wody, i poczytaj książkę potem przytul się, Ojej, no tak, tu stale końca brak, lecz teraz przyszedł czas na sen.
myju, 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 żamy, żamy, mamy, łyku, łyku, łyku z jakąś bajką w niej, tuli, tuli, tuli. Pa, pa.
Dobranoc.
Kwa, kwa.
Dobranoc.